Siemano widzowie, z tej strony DzikiLeszcz, jesteśmy tutaj, by zrobić jakieś fajne przedmioty. Oczywiście pamiętajcie, jaki kanał oglądacie. Tak, kanał DzikiLeszcz. Przejdźmy sobie do mm, tutaj jakiś skrzyneczek, może Death Case. Trzy razy na start za dwieście sześćdziesiąt cztery złote. Zobaczmy, co tutaj nam się uda zdobyć. Muszę Discorda wyciszyć, bo mam w tle włączonego Discorda i po prostu muszę go sobie wyciszyć. Dobra, było nie najgorzej, także jeszcze raz sobie polecimy. Czy teraz będzie lepiej? Dobra, chyba teraz powinno być całkiem dobrze. Dobra. Idźmy sobie na bitewki. I na bitewkach polecimy sobie do standarda, bo tu na razie nic nie poleciało takiego. Już, o dobra, bo to, to są nowe skrzyneczki, dobra. To jest Fracture Case. Może do tego jeszcze tak coś nie, dobra. Mm. Może do tego kilowata dorzucę. Dobra, kilowat i dwa na dwa robimy bitwę. Za czterysta dwadzieścia złotych i sześćdziesiąt trzy grosze. Dobra, ktoś dołączył, także tobie daję tutaj bota Emilii, sobie daję bota Isamu i lecie, lecimy. Lecimy, oby tutaj dla mnie poleciało coś dobrego. Dobra, jest pierwsze S S G, które nie jest jakieś tanie, więc przewaga już w pierwszej skrzyni. No i tutaj emeczka, piękna emeczka. Kurde, tu jeszcze poleciała A W P ka, nie wiedziałem, że ona aż, aż tyle jest warta. Tutaj jest jaka jakaś. Bitwa mamy już na zwrot. O kurde. Kosa za tysiąc trzysta tu poleciała, nie? Ja pierdzielę. Pięknie. Pięknie sprzedaję sobie ten cashback. Dobra, pozbędę się jeszcze tych punkcików. Kurde, ale tam ładnie poszło. Dobra, dołączam tu. Dołączam tu, tu jest Lunar Case, który jest spoko. Inferial. No po tej pierwszej nawet nic nie oczekiwałem. Nie przepadam za tymi skrzyneczkami, chociaż no koledze całkiem dobrze z tego leciało. I tutaj, kurde, ale nas wzięli. Ale nas tutaj zrobili. No też ładny proficik. Kurde, sto dwadzieścia nam zostało. Powiedziałem, że nie lubię, ale, ale się na nie skuszę. Skuszę się na te skrzyneczki. Oczywiście nie w buście, tylko normalnie. Za sto dwadzieścia. Jedną nawi sobie dodamy. No dobra, to jeszcze sobie usunę tą te dwie i jeszcze sobie kilka tych teamowych Dodam. Dobra, wezmę sobie w ten sposób zrobię. Na trzech siadam na środek. Siadam na środek i lecimy. Musi coś tutaj oddać w końcu, nie? I Samu. I Rosso. Nie zabierajcie mi tutaj Glock. Kurde, no to miało po środku polecieć, nie? To nie może być. No taka naklejka jedna by się przydała. Co jest? Ja pierdzielę. Może Lotus? Nic. To by były underdogi. Same underdogi dzisiaj, nie? Pokażę wam coś. Oczywiście wiecie jak, wiecie gdzie. Kurde, no teraz to już nie mam co zrobić. Te punkciki uda mi się wymienić. Nie no, jak teraz standarda nie wygram? Nie wiem. Nie wiem, co mam zrobić, jak nie wygram standarda. Na buście może. W ten sposób polecę sobie. Na trzech ponownie siadam na środek. No jeden standard mógłby siąść. Ktoś dołączył. I bota Michaela dodam se. Hellfire, poproszę tutaj po środku. Dobra, chyba nie najgorzej. No daj coś jeszcze, daj coś jeszcze, dobra. Powinno być moje. Jest moje. Dobra, niedużo, ale to jeszcze, to jeszcze nie jest stracone wszystko. Polecimy sobie w ten sposób. Nie, to za dużo. Dobra, czoklet i... Dobra, jeszcze raz, tylko teraz na dwóch. Ostatnia bitwa. No i, a tak czułem, kurde. Tak czułem Andera. No mimo wszystko dziękuję pięknie wam za oglądanie i do zobaczenia, bardziej usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa.